Witam wszystkich w kolejnym odcinku Portal Stories Mel. Teraz dotarliśmy do tego zarośniętego obszaru. Więc ej, nasz antagonista Aegis nie może nas tu wykryć. O, powikłania organiczne. Ja. Wolę chyba do wody nie wchodzić.
Ooh, these are the old offices I was talking about before. The humans left these behind when she gassed them with neurotoxin. Because this is an abandoned track, it's no longer connected to the rest of the computer systems. Aegis shouldn't be able to lock us out here. These computers should contain a lot of useful information for us.
No, okej. A. Ja.
All right, time to start hacking into these systems.
Czyli to GLaDOS powybijała wszystkich.
Let's start guessing passwords. Um, password.
Gdzie?
Admin? Oh, come on. Let me in.
O, tu jesteś.
Were these passwords generated by super geniuses? One, two, three, four, five, six? What? All these passwords are usually the same. Zero, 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 zero. Oh, for crying out loud. I, I didn't even get a warning siren this time. This thing must be laughing at me now. I know these aren't sentient, but still. <sighs> Black Mesa sucks. Seriously? Hold on. I think I just got locked out. I'm getting something that says, contact administrator for additional support.
No, nie za dobrze.
What administrator? There's no one left in the facility. All we have left are cores. There's no way I just failed hacking this thing. I hacked Aegis and hacked the nanobots to keep my testing track alive, but somehow I can't hack something as simple as a few computers in a big room. Oh, I think it's the plants. It must be the plants that are interfering with my Wi-Fi or something. You know what? If I stare at it long enough, my Wi-Fi nodes will override something.
Okej, czyli ja tu muszę teraz coś znaleźć.
Maybe. I'll give it a shot. Did you just override the admin controls?
Tak?
Ah, anyway, I, I think there's some info here about Aegis.
O.
I'll keep working, long as you keep going. So, uh, get back to the testing track and, and get started.
O, okej. Spoko.
Oh, I should also let you know, I won't be able to move around much. Management rails are kinda non-existent here, unless I wanna fall off another one and end up back in the junkyard. You won't be seeing much of me right now. All right, there is a lot of information stored in these computers.
O.
It'll take me some time to sort through these and come up with a plan so we can get rid of Aegis. According to the systems, the toxic goo is still rising. You should continue to move through the tests and upwards.
A, tutaj jest, okej.
Keep your feet dry.
Okej. Strzel odbijania, tuba, bariery, lasery, okej. A można to jakoś wyłączyć? Można, tamtędy. Tam jest tuba. Tia, miejsce to ruina. No dobrze, mam tą kostkę, ale czy to mi coś da? Widzę, że potrzebuję aż dwóch kostek, żeby to wygrać. O, mogę tam się dostać, dobra. O, i tu już mamy laser, patrzcie. O, patrzcie, jak ładnie poszło, zgrabnie. To jest ok. To ja rozumiem. Aj. I chwileczkę. A, aha, okej. Rozumiem. Teraz weźcie mnie tam wyślijcie, a ja zaraz będę mógł odebrać jakąś kostkę. Nie sprawdziłem tego. Okej. No nie wygląda to za dobrze. No teraz bym musiał się dostać tam gdzieś do... A stąd nie mam możliwości najmniejszych, żeby się gdzieś tam wyżej podłączyć. Okej. Jak ja uwielbiam to robić. Okej, jeszcze raz. Tylko że tym razem... Nie, tak nie mogę. To musi być podłączony tam cały czas. Chyba że znajdę sposób, żeby to obejść. W sumie? To jest sposób. Zaraz, niebieski będzie mnie chciał pchać, więc... Mogę się tam, kurczę, jakoś w ogóle dostać? Yy... Dlaczego tam nie ma żadnego innego portalu? I teraz nie wiem, jak ja mam się tam dostać, tak? Żeby zdjąć tą kostkę.
Próbuję tą kostkę wyciągnąć, tylko nie wiem, gdzie ona dokładnie jest. A, no tak, nie muszę jej wysyłać. A idź. Za nisko trochę przewaliłem. Zadziałało. Jakoś. Okej, więc teraz tak. Zrobię. Więc... A, powinienem był tam być. Okej. I po co ja to rozwaliłem? Nie mam pojęcia, dlatego... Super, muszę od nowa. Okej, i teraz miejmy nadzieję, że tym razem zadziała. Okej, i... Okej, tylko żebym... Nie, przecież to się wyłączy. I mój plan do chrzanu. I zwracam do punktu wyjścia. Znowu. Eee, bo nie wytrzymam. Dobra, muszę mieć więcej czasu na to, dajcie chwilę. Dobra, teraz zadziała. Dlaczego? Już wam mówię. Teraz nie popełnię tak wielkich błędów. Teraz mogę tak i tak. A, nie w to. To w to mogę. I mogę już tu kostkę jedną przyciągnąć. I musiałbym chyba tak samo zrobić z drugą po prostu. A, ale druga aktywuje ten. Tubę. A to nie problem. Chyba. Bo najgorsze właśnie chyba zrobiłem.
Okej. To najgorsze, bo teraz tylko wystarczy przejść na drugą stronę. Się więc najbardziej się wygubiłem z tym. No i teraz wystarczy przestawić tutaj. Okej, i co my tu mamy?
I sorted through some of the stuff. So many cat pictures. But I also got some more serious information.
Tak.
Aegis thinks we killed the scientists, so it's activating some sort of kill order. It's going to flood the enrichment center, probably with all that goo, to eliminate any and all threats. That means you, that means me, and that means whatever that last thing is. So I'd suggest we keep moving.
Aha, okej, kostka spada. Ale z nią nic nie mogę zrobić. Mamy barierę, tak? Dobrze. Jak mamy barierę, to ja już dużo umiem wymyślić. Nie mogę tego aktywować, więc muszę na drugą stronę się przedostać. What? Aha, dobra, tu jest siatka. Mamy szlam, tu coś jest. Nie, tu muszę z kostką się dostać, okej. Żel, okej. Tylko gdzie mogę go ustawić? A zróbmy tak. Okej, tak to nie zadziała. Aj, to chyba nie był zbyt dobry pomysł. Nie wiem. A nie, to był dobry pomysł. Patrzcie. Aj, mo mogłem jeszcze tak zrobić, okej. Dobra. A ja tak mogę? O, mogę, udało się. I gitara gra. Okej, teraz gdzie to było? Tu było i... O, na przykład tak.
To może spróbujmy teraz od tego. Tak, pięknie. I co ja z tym mogę zrobić? Aha, no tak, muszę z tym dostać się tam na koniec. Więc jakby to najlepiej zrobić? Hmm. No. No nie, klawiatura i mysz. Co z nimi jest nie tak? A, czekajcie. Okej, ludzie, moja myszka wysiadła, więc muszę korzystać z tej, która ma strasznie krótki kabel. I ma uszkodzony prawy przycisk, więc miejmy nadzieję, że jakoś sobie poradzę. Okej. Okay. Posmarowałem żelem praktycznie wszystko, co mogłem i teraz, no, zdedłem oczywiście, bo może, może to coś naprawi, ale nie zmieniło to nic. Dlatego tak, skoro mogę się od tego odbić, to pocieszające, ale musiałbym i tak nabrać jakiegoś napędu na to. Więc wrócimy się po kostkę teraz. To było gdzieś tak, tak i wystarczyło, że od tego się odbiłem, tak? Tak, tylko że nie wymierzyłem. No, nie mówcie, że wtedy miałem farta. Dobrze, okej. Takie coś już mi pasuje. Myślałem, że sięgnę. Nie zadziałało. Nie mówcie, że muszę znowu wszystko smarować. Muszę wszystko znowu smarować. Dobra ludzie, nowy plan. Choć mogłem go spaprać, to to, że mogę od tego się teraz wybijać. Jak to ma pomóc? Szczerze nie wiem. O, jest, udało się. Ale zadziała. No nie. Nie, nie, nie. Okej, dobra, bo ostatnio tu się tak wybiłem i tam wpadłem do wody. Więc teraz tak. Yy, z powrotem tutaj. Okej, ostrożnie muszę. To jest właśnie ten problem. Chcę prawy wcisnąć, a i tak wciska się lewy. No niestety, największy problem tej myszki. O. Może tak to zadziała z tej wysokości. Może. Kto wie, ja nie. Okej, kostka tam się znalazła. To teraz już tylko ja. To będzie prostsze. Bo mam pomysł na to. Bo chciałem to zrobić o tak. I stąd skoczyć tam. No, udało się.
Aha, okej.
Interference with biological scanners. Recalibrating sensors.
Well, it seems that we won't be able to stay in the plant-filled test chambers much longer. It seems to be able to adapt to our actions quite well. We need to come up with a plan to take him on, head on. But leave that to me. You can continue solving these tests.
Okej. Tuby. Tylko tuby tu są. Okej. Okej. Kostka nie spada tutaj, okej. A co robi ten przycisk? Odwraca, tak? A czy mogę się tu gdziekolwiek dostać? To jest największe pytanie. Hmm. To raczej mnie zabije. Okej. To wygląda na proste, ale takie aż proste... Nie jest? A nie, dobra, to jest tylko to od przycisku, okej. Okej, muszę tylko wymyślić, jak tam gdzieś dostać dalej. O, mogę też iść w tą stronę. Ale to mi nic nie daje, bo ja nie mogę się nigdzie wybić. To może mnie pchać ile chce, ale ja i tak przez te kraty nie przejdę. Jedyne, co by mi mogło dać, to tutaj na przykład, albo tu. Ale ja tam nie mogę się dostać. <gasps> Właśnie. Przecież tam gdzieś kostka jest. Hmm, trochę chyba źle przycelowałem. O, jest. Co? Gdzie? Do mnie! No. Kur. Jest! Mam cię! Okej. Okej, teraz mam pomysł, który będzie mnie absorbował, tak? Co to oznacza? Że mogę się tam gdzieś wystrzelić, ale to i tak dużo mi nie da.
I tak tam gdzieś zabiję po drodze. Niebieski by mnie pchał. I tu bym tak naprawdę gdzieś utknął i bym mógł zginąć. Ja nie, nienawidzę takiego momentu. Kiedy widzę wszystko, ale ostatecznie i tak nie wiem, co mam zrobić. Okej, mogę pożałować mojej decyzji. Jest. Okej. Nie, to nie mogę walnąć. Coś mi spadło, ja nie wiem co, może pendrive. Okej, teraz kostkę muszę jakoś złapać. I to będzie pchało tam gdzieś, tak? Hmm. Okej. Teraz do jasnej jasnej, jak ja mam się dostać gdzieś tam dalej. Um. Okej, to było prostsze niż zakładałem. Świetnie. Wygląda na to, że to wszystko. No.
Hey, Mel. You have no idea how hard it is to move around here. Anyway, remember those old turrets from all the way at the bottom of the facility?
No.
Those guys have no security systems installed.
Ha.
It should be really easy to reprogram them to destroy Aegis instead of humans.
Przyjazne wieżyczki?
If we go down to a turret production line, we might be able to produce friendly turrets.
O, ciekawy pomysł. Okej, jest laser już tutaj. On coś tam jeszcze robi. What? <laughs> Aha, bo mi pewnie coś źle zrobiło. Okej. Czyli tu potrzebuję kostki, żeby móc ten laser jakoś przebić. A co mamy tutaj z tej strony? Tubę. I to odwróci proces. Tak, i to teraz pcha.
Pod kątem? O, ciekawie. Ciekawie się zapowiada. Ale zaraz, pomarańczowy mnie przyciągnie, więc to mi nic nie da. To też mi nic nie da. Lasera tu nigdzie nie widzę, żebym mógł przekierować. Jakoś bym musiał się tam dostać. Tylko pytanie teraz jak? Właśnie jak? O, tu jest przycisk, który aktywuje mi kostkę, której nie złapię. Chyba że... Wystrzeliło mi tam niebieski, prawda? O, okej. Nieźle zawalone. Okej, mogę teraz na przykład laser tu przekonstruować. A jak ja mam się tam dostać z powrotem? A, promieniem, ale promień musi być w drugą stronę. I teraz co ja z tym laserem mogę zrobić? Muszę pomyśleć. Nie, tak nie mogę, chyba że... O, ale mogę tak, mogę kostkę wziąć teraz. To może laser nie teraz. No jeny. Muszę się nauczyć. Okej. I teraz mogę wjechać tam na górę. Nie, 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 nie. Nienawidzę tego! Ponad życie, nienawidzę tego. Okej. What? Nie, myszka się nie obudziła, dobra. Uznajemy ją za, zepsu za zepsutą. Mogę tu, ale mogę też tutaj sobie przejść, okej. I co mamy tutaj? Chyba nic. Nic, to tylko ściana. Dobrze. Dobra, czyli teraz tu muszę coś zrobić. Tu laser muszę poprowadzić. Aha! I teraz... Nie. Okej, to jest na stałe, tak? Okej. W porządku. Zostawmy to tutaj. Jeszcze raz się wysilimy.
I co mi to odpaliło? A, połowę drzwi, a druga połowa gdzie jest odpalona? Sygnał mi się gdzieś tu urywa. A, pewnie stamtąd. Czyli teraz... Zaraz, zaraz, zaraz. To tak musi pozostać, więc potrzebuję teraz kostki tam. Niebieski mnie pcha. Tu była siatka, tak? Jest siatka, dobra. Przestawmy to, póki mam czas. Nie, to chyba już jest błąd. Nie taki miał być kolor. Widzicie, o czym mówię. Okej, i teraz mamy tą część zrobioną. Więc teraz musiałbym z powrotem do góry jakoś się dostać. Niedobrze. Zaraz, a może to nie jest potrzebne? Na przykład gdyby było tak. Okej, nie, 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 to zaraz. Bo niebieski, przy... pomarańczowy przyciąga. O nie, jest okej. A przynajmniej było okej. Zaraz. Nie mogę? Niedobrze, to mi się też nie podoba. Pff, ale jestem bystry. Niech was, portale! I myszko. Ej, zaraz. A, kompletnie to spaliłem. Bo plan był dobry. Tylko niepotrzebnie to skomplikowałem sobie.
No.
Well done! Test subjects rated that as one of the hardest tests in this track.
Tak?
I heard that it was made by two particularly cruel scientists.
Nie był jakiś okropny. Był w miarę prosty. Miejmy nadzieję, że będzie więcej takich. Okej.